Było, powiedziałem, zróbcie przez dziurki, przez kontener zastrzyk. On nie zrobił przez kontener zastrzyku, tylko go o dziewięćdziesiąt stopni obrócili e, cały kontener, wyrzucili go na ziemię i, i wtedy go zakneblowali, bo go związali. I mu wtedy dopiero podali, jak był związany i
Co to za pomysł w ogóle? Przecież to, to, to po prostu paranoja, no gościu powinien mieć takie kompetencje i w ogóle powinien...
Dźwignia.
No ja pierniczę, no po prostu powiem ci, że no masakra, to po prostu jest żałosne.
Lekarz powiedział mi, że nie podał żadnego środka na wybudzenie.
A ten... Nie, nie wiem jak się ten w sumie... <clears throat> Nie wiem jak się podaje takie środki, a to nie trzeba w jakieś takie specjalne miejsce walnąć? Czy nie? No chyba trzeba wstrzyknąć jednak w odpowiednie miejsce. W dupę się kuje? No w dupę się kuje. Ale w które miejsce? W sensie, że wiecie, no bo macie tam jakąś część, nie? To po prostu walicie byle gdzie, czy... No nie wiem w sumie jak to działa. To byle do krwi dostało się, nie? <laughs> Randomowo. Normalnie. Do odbytniczo.
Powiedział, że ma dowód w postaci swojej asystentki, która potwierdzi, że nie podał antisedanu, a ja mam dowód mojego kolegi, który był ze mną, który, który słyszał, że jakiś środek na wybudzenie został podany, co zostało zatajone i czego nie ma na wypisie. Ponadto następnego dnia udałem się do tej kliniki jeszcze raz, włączyłem dyktafon. Lekarza wtedy nie było, ale była jedna z pań, która również u niego pracuje, lekarka. I ona powiedziała mi, że faktycznie tutaj tego antisedanu nie ma wypisanego, ale to dziwne, bo on jest podawany. Po czym ona powiedziała, że faktycznie to jest dziwne, widzi tu pewne nieścisłości z tym, co jest napisane, ale proszę to konsultować z lekarzem.
Normalnie lekałka.
Ja w sprawie czempiona przerwy. Nie napisali Państwo, co on dostał, żeby się wybudzić.
Niech pan usiądzie z boku, to jest pan Z tego, co mi przekazywano i jakby y, też jest kilka osób, które mogą to potwierdzić, y, nie były podawane żadne inne leki.
Do wybudzenia był zastrzyk podany. Jest ze mną kolega, który jest świadkiem.
Aha, a państwo panowie to widzieli, tak?
Do, tak powiedziano mi, że dostanie zastrzyk yy, i się po tym zastrzyku szybciej wybudzi i podniesie za chwilę główkę. I pani mi kazała czekać.
Mhm.
I w tym momencie czekaliśmy z panią doktor, podniósł główkę, powiedziała dobrze, podniósł główkę, możecie Państwo jechać. Ludzie piszą, to jest niemożliwe, żeby taka mała dawka po narkozie w taki sposób go powaliła.
No dokładnie.
Czyli pani wybaczcie, że jest tak zestresowany, ale dla mnie to jest po prostu, to jest niemożliwe, że, że
Nie wiem, coś mi coś... On nie mówił, on nie mówił przed chwilą, że, on, że to jego kolega słyszał, on nie? Mówił coś takiego.
Że ma świ- A, że świadka ma po prostu w postaci kolegi, tak? Dobra. No mówi, że kolega jest świadkiem, no nie mówi, że on. A zresztą.
Zdrowego kota przyprowadzam na badanie R T G, a, a tak się dzieje. No. Ale tylko zobaczmy, czy są te leki podane.
Dexdomitor i butamidol.
Dexdomitor i butamidol.
Tylko antisedalnie nie, nie, nie jest wpisane.
No, antisedum to
siedem osiemset waży, czem waży?
Zawsze to
siedem osiemset, tak.
Tutaj te, te leki zostały w małej dawce. Ale mogą mieć taki wpływ.
No ale to no był taki
Powalamy, nie wiem, czy one tak powalają mocno tak dużego kota.
No właśnie, to jest, to jest dziwne.
To jest dziwne.
To jest jakaś nieprawidłowość, no trzeba to wyjaśnić, ale no coś jest tutaj nie tak.
A co robię?
To nawet jego, jego pracowniczka y, mówi, że coś tutaj nie gra, że coś tu jest nie tak.
Streamuję.
Że tak małej ilości tych leków znieczulających nie mogły doprowadzić do takiego stanu, w jakim był czempion. Jak widzicie, w
A co jak czempion dostał hita w łeb i przez to, przez to ten, udało się go uspokoić. Mąka, Mąka S.
przebiegu tego badania jest wiele nieścisłości. Zostało ono wykonane w sposób nieprofesjonalny. Sami na śmierć czempiona. Chciałbym Was przestrzec przed tym, abyście...
Dobra. To jeszcze lepiej. No. Dobra, nieważne. Nie gram w ligę i tyle, no. Co? No co? Nie gram w ligę. To ty masz pojebane we łbie akurat. Dobra, puszczam, jak pozna, poznaję jego nowe koty.
Sprawy z czempionem poznałem Łukasza, który jest weterynarzem, a zarazem jednym z najlepszych specjalistów od dzikich kotowatych oraz zwierząt egzotycznych w Polsce. Łukasz otrzymał informację, że w prywatnych rękach jest para młodych ocelotów. Istniało jednak wysokie prawdopodobieństwo, że trafią one na blok wschodni, gdzie ich przyszłość mogłaby być wątpliwa. Po długich namysłach oraz dłuższych przygotowaniach i zdobywaniu wiedzy o specyfice gatunku, postanowiliśmy zaopiekować się nimi oraz zapewnić jak najlepsze warunki i profesjonalną opiekę.
Ale kotki ładne.
Poznajcie Lambo i Lailę.
To jednak jest Lambo, a nie. Bo jak mówi R, to trochę inaczej nie wymawia.
Chciałbym Wam również przedstawić Łukasza, który opowie o morfologii tych wspaniałych kotów.
Cześć wszystkim! Lambo i Laila to przedstawiciele jednego z siedmiu gatunków ocelotów. Ocelot wielki, Leopardus pardalis, jest największym i najpiękniejszym przedstawicielem tego rodzaju.
Piękno jest, to prawda, jest zajebisty. Tylko jak jest mały, ciekawe jak wygląda jak jest duży.
Masa ciała tych kotów waha się od siedmiu do szesnastu kilogramów. Samica mniejsza, samiec większy. Koty te mają krótką, jedwabistą i przepiękną sierść, pełną plamek, rozet i pasków.
Taki, żeby nie wpierdolił? No to oceloty chyba nie są duże.
Brzuch jasny, uszy czarne z białymi plamkami.
Jak jest duży, to jest duży.
Mocna budowa ciała sprawia, że są niebywale sprawne i silne.
Lambo i Laila są rodzeństwem, dlatego zależało nam na tym, aby ich nie rozłączać.
Do piętnastu metrów rosną. I dwudziestu kilo. A to nie jest tak, że taki kot może nagle mu odjebać i on ci potem kurwa zje twarz na przykład?
Oceloty w naturze są samotnikami,
Albo coś takiego? Bo przecież te koty to są dzikie koty. Tak. Może, no czemu nie? No w sumie...
dlatego w późniejszym czasie będziemy przygotowani na zapewnienie im odpowiednich warunków bytowych, aby uniknąć ewentualnych konfliktów.
Ocelot wielki występuje we wszystkich trzech Amerykach, ale głównie w Ameryce Środkowej. Tryb życia ocelotów jest zmierzchowo-nocny. Dzień spędzają na
Kurwa. Jak to dziwnie brzmi, jak ktoś mówi o wszystkich trzech Amerykach, nie? Wytyfy.
drzewach. Żywią się głównie małymi kręgowcami, typu gryzonie, małpki, ptaki, gady, płazy, a czasem nawet ryby. Ich naturalnymi wrogami są inne oceloty, pumy i jaguary. Polują na nie boa, anakondy i kajmany.
Siema.
Są również świetnymi łowcami i potrafią poruszać się niemalże bezszelestnie.
Z powodu posiadania tak wspaniałego umaszczenia, ich skóra była i jest bardzo cenionym towarem w przemyśle futrzarskim. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych szacuje się, że rocznie zabijano około dwustu tysięcy osobników, przez co populacja w tych czasach drastycznie spadła.
Sadgę.
Obecnie koty te objęte są konwencją waszyngtońską, dzięki czemu proceder ten został ukrócony w znacznym stopniu. Jednakże liczebność tych zwierząt w naturze jest na tyle duża, że w Czerwonej Księdze widnieją jako gatunek mało zagrożony wyginięciem.
Pamiętajcie, że są to żywe istoty, które wymagają należytego przygotowania, wiedzy oraz doświadczenia. W kolejnych odcinkach oraz na Instagramie Lambo and Laila, na który serdecznie zapraszamy, pokażemy Wam przygotowanie woliery o wymiarach niemalże dwudziestu
No nie no, jak nie gdzieś taki... No nie można mieć. Kurwa. Czy można mieć niedźwiedzia w bloku? Chyba nie można mieć.
Jak masz pozwolenie, to wszystko można? No nie do końca. Niedźwiedź i Polak w jednym domu, no. Dlaczego dyskryminuję niedźwiedzia? Nie dyskryminuję niedźwiedzi, no co ty. Nikt nie może mieć niedźwiedzia, bo jest zbyt... Yy... Bo nikt nie ogarnie niedźwiedzia solo. Nie? Nie. Japczan nie waży więcej. Kamil in Travel, niedźwiedź. Tam jest też Boxdel. Ty, bez kitu jest hodowla niedźwiedzia, ale czy możesz z nim łazić tak o?
Cześć, z tej strony Kamil.
Aha, dobry.
<laughs> Jeszcze raz.
Jaki młody wtedy był. Patrzcie, jak wyglądał stary Boxdel. Nowy Boxdel to wygląda trochę inaczej, nie? <laughs> I Delty.
Aha, dobry.
Jeszcze raz. Cześć, witamy wszystkich serdecznie, z tej strony Kamil.
I Boxdel, witam serdecznie.
Zapewne widzieliście masę filmów ze Związku Radzieckiego, gdy pijani Ruscy bawią się lub gonią niedźwiedzie.
Siema, Xerek.
My postanowiliśmy zrobić to w lekko podobny sposób, tylko że na trzeźwo. W dzisiejszym odcinku wraz z Boxdelem przedstawimy Wam kilka ciekawostek na temat hodowli i samego usposobienia tych mega przyjaznych, przypominających kulkę zwierząt.
Na trzeźwo. No co, ale patrzcie, nie ma kagańca.
Kamil, wiemy, że nasz niedźwiadek nazywa się Max. Powiedz mi, czy on będzie taki mały cały czas?
Wiesz co, on taki nie pozostanie, ponieważ on ma rok i dwa miesiące i on jeszcze urośnie, będzie naprawdę duży. Jest to samczyk i jak zauważyłeś, jest strasznie zainteresowany światem.
Wtedy jeszcze nie było obowiązku na kagańce, proste.
Chodzi i cały czas obwąchuje, ponieważ najbardziej wyspecjalizowanym jego zmysłem jest tutaj węch. Tak naprawdę oczy są bardzo słabe. Zaraz zobaczymy, czy uda mu się wywęszyć pokarm. Max, Max, no chodź do mnie. No zjadł, ładnie.
Naprawdę ciężko go utrzymać, serio.
Wiesz co, teraz go może i ciężko utrzymać, natomiast gdy będzie dorosły, go na pewno byś już nie utrzymał, bo dorosły będzie ważył prawie czterysta kilo.
Kurwa, no widzicie, czterysta kilo?
Powiedz mi, co jest taki niedźwiadek?
No, mogłoby się zdawać, żeby osiągnąć tak ogromną masę, musi dużo jeść i faktycznie wygląda nawet przecież na drapieżnika, natomiast większość niedźwiedzi brunatnych jest wegetarianami.
Jak Boxdel ciężko z, z takim ma, a co dopiero z takim wielkim. No może Japczan by dał radę, no.
Ich większość diety skupia się na diecie roślinnej, natomiast jedynym odstępstwem od normy są niedźwiedzie polarne, których dieta składa się praktycznie tylko z mięsa.
Myślę, że Japczan to i by nawet pobił takiego niedźwiedzia.
Właśnie teraz, jak Boxdel widzisz, on dostał tutaj chyba duże pomelo, to jest albo jakiś grapefruit i zaraz się do niego do środka dostanie.
Siema.
Chyba mu posmakował. Telefon ziemniaka chyba też jest smaczny.
Khabib się bił z niedźwiedziem?
To ładną masz kurtkę.
Niedźwiedzie tak naprawdę wyewoluowały z rodziny psowatych, chociaż trudno to uwierzyć, to właśnie przodkiem niedźwiedzi są tak zwane potocznie nam azorki.
Ale na gołe ręce?
I to właśnie potomek pandy wielkiej, czyli niedźwiedź polarny z tego wszystkiego wyrósł. Oczywiście pierwsze gatunki z rodziny psowatych znacznie różniły się od tych znanych nam dzisiaj.
Co?
Kręcenie filmu z tym niedźwiedziem jest naprawdę
No to jak to jest pies, no to to jest kurwa w ogóle inna gadka, no. Ja myślałem, że niedźwiedź po prostu jest niedźwiedziem, a nie psem. Czajcie. No, to teraz już można mieć niedźwiedzia w chacie. Wszystko jasne. Raz już wiemy o tym, że możemy sobie niedźwiedzia ogarnąć. A to, to w takim razie ten, ile kosztuje niedźwiedź? Nie, tutaj to trzeba, tutaj to się nie liczy. O. Dobra, nie wchodzę na Elixa. To jest ryzykowne. <laughs> Sprawdzę na drugim oknie. O L X niedźwiedź. Biuro z magazynem. Domek wieża dla chomika. Domek dla chomika. Monitor. To jakiś chłop się nazywa niedźwiedź. Niestety chyba nie ma. Chyba nie ma niestety niedźwiedzia do kupienia. To było na tyle. Zapasy ćwiczył Khabib z niedźwiedziem? Nie no kurwa. Wy, ty, wy. Muzykę muszę wyciszyć, bo to jest D M C A. A co z takim młodziutkim niedźwiadkiem? No to z niedźwiadkiem, z niedźwiedziem. Ty, to czyli chłop, chłop legitnie miał na chacie niedźwiedzia. Znaczy no, przy chacie. Zajebiście. Kurwa, ale pomyślcie sobie tak. Macie niedźwiedzia, nie? Pięć lat macie niedźwiedzia, niedźwiedź, codziennie go widzicie przy chacie. Jest, kur-, wychodzicie raz przed chatę i niedźwiedzia kurwa nie ma. I co robicie? Przecież, przecież to jest, nie, nie wiem, no. Idziesz spać? No bo w sumie kto będzie odpowiadał wtedy, jak niedźwiedź to tam kogoś w szamie czy coś? No pies niewinny, frajera trzeba ukarać. Czyli właściciela. Ten niedźwiedź Wojtek? Słyszałem coś o tym. <clears throat> Niedźwiedź pójdzie do, no, normalnie do więzienia. Nie no, pewnie go zabiją. Niestety, tak jest.